Wróć się, będziesz. Dawaj.
Jest 16 sierpnia 2020 roku, a my z Sylwią, która jest obok mnie, jesteśmy w Dreźnie. O, tam widać bryczki turystów.
Bryczki.
My nie korzystamy z bryczek, zwiedzamy Drezno na piechotę. Jesteśmy z Sylwią w Dreźnie. Tutaj przed takim fajnym sklepem, który się nazywa
Który się nazywa Dresdener Molkerei. Czyli to była jedna z pierwszych mleczarni, która produkowała mleko skondensowane na świecie chyba w ogóle, czy w Europie przynajmniej. I on jest bardzo sławny, jest w Księdze Rekordów Guinnessa, dlatego że jest cały w kaflach, takich tradycyjnych, ręcznie malowanych.
Mleczarnia w Dreźnie. I Sylwia pozuje na tle ściany zrobionej z kafelków. To są po prostu kafelki ceramiczne.
<laughs> Bez maseczki.
Ktoś miał fantazję z tymi kafelkami na ścianach i na suficie. Oczywiście mnóstwo turystów.
Jakie kolumny wszystko, nie?
Tak. Wszystko jest ceramiczne i niezwykle ozdobne. Deszczowy dom w Dreźnie. Co to za dziwna architektura? Jakaś konstrukcja z rur, rynien i różnych innych takich hydraulicznych <laughs> akcesoriów. To
Ktoś kochał trąbki, trąbki i trąbeczki.
tak, to ma być po prostu instrument muzyczny, który wykorzystuje wodę deszczową do wytwarzania różnego rodzaju dźwięków. Taka współczesna
Forma sztuki.
forma sztuki użytkowej. Z drugiej strony jest inna, oryginalna kamienica. O, oczywiście Sylwia pozuje. Ta jest żółta i ma takie różne formy rzucające odblaski, cienie i różne takie bardzo efektownie wyglądająca.
Pasaż sztuki, czy coś takiego, tak byśmy mogli to nazwać. Tu jesteśmy trochę jak w Barcelonie, nie? Taka kolumna.
Tutaj jest smok, ale akurat słabo go troszeczkę widać. Oplatający kolumnę. To jest kościół Najświętszej Marii Panny w Dreźnie. Taki wielki. Tak jak widać, kościół jest kolorowy. Czyli część muru jest w kolorze piaskowca, część jest czarna z białymi fugami. Domyślam się, że czarna część to są po prostu elementy starego kościoła. Bo w lutym 1945 roku alianci urządzili nalot na Drezno, który skasował, najbardziej skasował właśnie starą część Drezna, czyli centrum miasta. Najmniejsze zniszczenia były na obrzeżach miasta, gdzie znajdowały się wszystkie infrastruktura przemysłowa mająca wpływ na wysiłek wojenny Niemców. W Dreźnie wtedy zginęło 25 tysięcy ludzi. Większość, tak jak mówiłem, została zniszczona, oczywiście odbudowana. I tutaj widać, kościół stoi piękny w dwóch kolorach. Oczywiście kolejka turystów do zwiedzania w środku. To mnie architekt zaskoczył, szczerze mówiąc.
Gdy w czwartek 15 lutego około 11 godziny, spacerując do tego świetnego miasta, w dużej czy takiej gęstej mgle, zobaczyłem ku mojemu przerażeniu, czy spojrzałem ku mojemu przerażeniu w pustkę, ponieważ dokładnie godzinę wcześniej moja żona była szukała mnie i była świadkiem tej tragedii. Gdy po pierwszych czy początkowych takich lekkich zgrzytaniach kopuła powoli zapadła się do środka i potem z nagłym hukiem ściany zewnętrzne kościoła pękły i zostawiły czarną jak noc chmurę kurzu, która wypełniła całą okolicę. Zanotował to jakiś tam przedstawiciel kościoła Weinert nazwiskiem w lutym 1945 roku.
Czyli w dniu bombardowania
W 93 ten kawałek kopuły został pozbierany z tych resztek kamieni, z gruzów i w 2005 ostatecznie tutaj postawiony.
z gruzów.
I mamy kościół.
To jest fragment oryginalnego muru kopuły oryginalnego starego kościoła. Muzeum Johanneum. Tak się nazywa ten budynek.
I mamy tutaj Verkehrsmuseum, czyli Muzeum Transportu.
Jesteśmy przed orszakiem książęcym. Cały ten obraz wykonany jest z małych kafelków, takich jak na piecach, takich kafli. I one są ręcznie malowane. I któryś z tych postaci tam od przodu to jest jeden z naszych polskich królów.
Zaraz się przyjrzymy, czy go rozróżnimy. Ale w każdym razie robi to wrażenie. O, tam jakiś Albert, George, Johann. Oni są podpisani.
On dokładnie.
August II, August III.
August II, trzeci, no właśnie, to nasi też jednak.
Tak, Sasowie.
Mhm.
Budynek Akademii Sztuki. Statki wycieczkowe na Łabie. I Sylwia robi zdjęcia turystom. Niemcy lubują się w Johannach. A więc oczywiście tutaj na koniu siedzi sobie król Johann. Tu mamy budynek w stylu rzymskim. Znaczy opera. Za rusztowaniami niestety i za płotem z płyty OSB.
I opera była całkowicie zniszczona i ją odbudowali od zera w taki sam sposób, jak kiedyś budowali, tymi samymi metodami.
I
Piękna w środku, ma bardzo dużo złoceń. I złota w ogóle tam bardzo dużo użyto, nie? Mamy zamek dreźnieński, Residenzschloss i jego kościół przyległy.
tu jakiś kościół.
Nie pamiętam nazwy kościoła, jaki to jest, pod jakim to wezwaniem.
A tutaj jest sam zamek.
I połączony z takim mostkiem.
Tak, połączony są mostkiem, który wygląda, jakby był zrobiony z blachy miedzianej całości.
A my idziemy oglądać Zwinger, czyli takie wielkie muzeum.
Czyli tutaj. Tutaj wielki budynek też, bardzo ozdobny.
Siedzimy na huśtawce. A tak naprawdę w gondoli Diabelskiego Młyna, który znajduje się tuż obok centrum Drezna.
I będziemy oglądali Drezno z góry.
Tak, pojedziemy sobie, zobaczymy sobie Drezno z góry. Stwierdziliśmy, że to będzie fajna atrakcja. Kosztuje to nas dwójkę 15 euro.
A ja stwierdziłam, że to będzie dobry trening przed wjeżdżaniem na Zugspitze tymi kolejkami, bo jak teraz się nie przestraszę, to tam będzie też dobrze.
Tam byliśmy, chodziliśmy nad Łabą, tak?
Tak.
O, widać też Łabę. Piękny widok z góry na Drezno. O, oczywiście tutaj wagoniki z tyłu za Sylwią przechodzą.
Tu mamy...
<laughs>
Mam nadzieję, że nie widać przerażenia na moich oczach.
Widać.
<laughs> Trochę mam stresa.
Tutaj przy nogach Sylwii, na tej kostce, no to dokładnie, to jest pamiątka po powstaniu ludowym, czyli demonstracjach przeciwko komunistycznej władzy z 1953 roku. Co to jest? Gąsienica czołgu po prostu.
Czyli czołgami pewnie oni.
Tak, najwyraźniej tutaj użyli jakiegoś wojska, może jakieś czołgi przyjechały i tutaj artysta wymyślił, że najlepszą pamiątką tego zdarzenia będzie gąsienica czołgu. Tutaj podparta takim... A tutaj w drugą stronę. O, jest właśnie to koło, którym przed chwilą jechaliśmy. Takie wielkie. Fajne. Jesteśmy z Sylwią przed kościołem Świętego Krzyża w Dreźnie, oczywiście. Kościół, jak widać, jest znów kolorowy. W większości jednak czarny. Tam na wieży Złoty Krzyż,
Przed chwilą czytaliśmy taką tablicę pamiątkową,
która jest tutaj wmurowana na ścianę.
gdzie katolicy przepraszają Żydów za to, że no ich wymordowano tutaj w Dreźnie, tak w skrócie można. I proszą o przebaczenie.
Wyszliśmy z kościoła Świętego Krzyża.
Świętego Krzyża.
Jak mi to podpowiada Sylwia, bo pokręciłem oczywiście nazwę. I ciekawa rzecz, Kościół Krzyża to jest kościół z zewnątrz, Z zewnątrz widać, że to jest kościół. W środku, tak, stary kościół.
Znaczy stary kościół, nie?
W środku nic nie ma.
<laughs> Parę kamieni na podłodze, resztek z kościoła,
Autentycznie z kościoła zostało kilka kamieni przy samej podłodze, które są poobłupywane, poniszczone dość mocno. I tylko przy wejściu dwie kolumny z jednej strony, dwie kolumny z drugiej i taki ozdobny pasek zrobiony z kamienia
nad którym jest organy są.
z jakimiś tam resztkami zdobień. Tak, nad nim są organy. I tylko oczywiście nowoczesny ołtarz. Cała reszta budynku jest autentycznie w stanie surowym. Nawet nie ma tynku, tylko tak jakby murarz nachlapał tynk, nawet nie głaskali tego.
Żadnych ozdób, niczego kompletnie.
Żadnych ozdób, nie ma nic. Jest tylko ołtarz i tam malunek jeden nad ołtarzem Jezusa.
W szoku byliśmy.
Nic więcej. Tak został kościół odbudowany po wojnie po prostu.
Zresztą nie wiadomo, kiedy go dokładnie odbudowali, nie?
Tak, nie wiadomo, czy on jeszcze nie jest w trakcie odbudowy po wojnie po prostu. Z zewnątrz budynek stoi, widać, wydaje się, jakby był zabytkowy, w środku po prostu jest w stanie surowym jakby.
Kolejny szok w dniu dzisiejszym.
Tak, kolejny szok, ale to też jest pamiątka po II wojnie światowej. Pomimo tego, że od wojny upłynęło już ponad 70 lat.